W ostatnich latach adaptacje gier wideo trochę się bardziej udawały. Jak będzie tym razem?
Zobaczymy.
Cześć, witajcie w Hype Trainie, pociągu do popkultury. Ja jestem Jacek i ze mną jest dzisiaj...
Jak zwykle Natalia, cześć. A mi Jacek wyrwał do zwiastunu.
I dzisiaj... <laughs> Ja też się wyrwałem, dopiero co zlądowałem do domu i musimy sobie zobaczyć ten zwiastun Uncharted, ponieważ to był film już przekładany wiele razy i był, zresztą kolejność była zamieniana z tym, ze Spider-Manem. On w ogóle, film Uncharted miał być kręcony już od dawien, dawien, dawna i w końcu udało się i w końcu ten film powstaje i ma mieć premierę w lutym w przyszłym roku w kinach.
Całkiem blisko.
Całkiem blisko. W roli głównej Tom Holland. Nie chcę skłamać, ale wydaje mi się, że to będzie taka pierwsza duża adaptacja Sony z tej takiej nowej i tej nowej inicjatywy PlayStation Productions na duży ekran, więc wiadomo, tam się robi The Last of Us też na H B O, ale wiesz, to jest, to tutaj się coś dzieje, więc zobaczmy, przejdźmy sobie do konkretów.
Mhm.
Start. Ta zajawka sześciosekundowa, na którą się nie patrzę nigdy. Dobra.
There are places out there you can't find on any map. They're not gone. They're just lost.
Uuu, PlayStation, PlayStation
Jaka muzyczka!
Kid, a little young for a bartender, aren't you?
Productions.
A little old for prom, aren't you?
Ale muzyka.
Everything in here. Why the map?
This is the path that Ferdinand Magellan took to sail around the world.
You know your history.
It's the biggest treasure that's never been found.
Five billion easy. I think you're here because of your brother.
Mark Wahlberg jako Sully. Nie wszyscy przepadają za tym castingiem.
Well, you know my brother Sam?
Znaczy ja nie przepadam za Markiem Wahlbergiem, więc jakby...
A czy no...
If we find that gold, you find him too.
Jakoś to nie jest, wiesz, mój ulubiony aktor.
Who the hell is this?
I'm a friend of Sully's.
Sully doesn't have any friends. I should know I'm one of them.
You are a collector.
Well, I dabble.
I don't dabble. My family is
Antonio Banderas to na pewno mocna, mocna, mocna zaleta tego filmu.
O, jakoś za... Antonio!
I'm pretty sure he just threatened to kill me.
And don't touch your ear like that. You look like an idiot.
You have no idea who you partnered with.
I've been dreaming about this stuff since I was a kid. My brother Sam left one final clue.
Okej.
Oh my God!
I shouldn't have come out to play with the big boys, Ian, because you're about to get a proper Scottish welcome.
What?
<laughs> Jaki akcent!
Oh, crap!
Exclusively in movie theaters.
Mhm, mhm, mhm. Okej. Jeszcze reklama Legacy of Thieves Collections, czyli ta, która będzie w następnym roku, ten remaster Uncharted cztery.
Mhm.
Um, nie wiem.
Jesteśmy, znaczy powiem tak, jesteśmy hype trainem, powinniśmy to zrobić hype train go, ale...
Ciu, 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 hype train go. Nie, my zawsze wyrażamy opinię naszą.
Ale tak, ale, ale tak, ale powiem ci szczerze, że okej, z jednej strony tutaj czuć taki vibe Indiana Jonesa, no to co jest na spoko, wiadomo, to takie, film, takie filmy przygodowe zazwyczaj trochę mają i to jest na plus.
No trzeba powiedzieć, że jakby gra Uncharted bardzo mocno inspirowała się już filmami tego gatunku.
Tak.
I teraz jakby mamy reverse do filmu z powrotem.
Więc to jest na plus i tutaj to czuć i to mi się akurat bardzo podoba.
Okej.
Ym...
Wiesz co? Ten zwiastun nie jest cringe'owy. Nie, nie jest, nie jest to coś złego, bo jakby jak myślę sobie adaptacja gry wideo, to mam takie no okej, to jest ciężki, to jest, to jest bardzo grząski grunt.
Nie, nie jest.
I to, i wiesz, że mi się podobał ten zwiastun?
Wiesz,
Myślałem, że mi się nie spodobał. I wiesz co, ja oglądałem fragment wcześniej, chyba dwa dni temu wyciekł. Był na rozdzielczości tysiąc czterysta czterdzieści p trzy G P nagrywany ekran mikrofalówką. I powiem ci, że wtedy miałem takie, okej, chyba się to nie zapowiada dobrze.
ja
Obejrzałem to, to wygląda jak solidny akcyjniak i z nawet nie cringe'owym humorem.
humor tutaj pasi. Ja ci powiem tak, ja się bałam, nie, nie widziałam żadnych zwiastunów, bałam się, że to pójdzie, wiesz, w stronę rzeczy, których znam, takie w sensie bardzo w stronę, e, nie wiem, Lary, w stronę Indiana Jones, że to będzie tak mocno tutaj czuć, tak, że to będzie po prostu, wiesz, tak przełożone w tą stronę, ale nie.
Ja, ja jednak czuję ten, jakby pomimo tego, że tutaj mamy młodszego Nathana Drake'a, to nie jest jakby do końca filmowa opowieść, znaczy co ja gadam, nie, końca, nie do końca growa opowieść, to jednak czuję tutaj to Uncharted. Nie czuję, jakby to był taki low budget, znaczy może nie <laughs> low budget, ale po prostu remake, amerykański remake z lat dziewięćdziesiątych, który jest super, ultra akcyjniakiem, momentami mrocznym, taki, który jest trochę off-brand, tak jak Super Mario Bros. Z dziewięćdziesiątego trzeciego <laughs> roku.
Ja mam do ciebie takie, ale ja mam, ja tak w ogóle teraz, bo y, próbuję sobie przypomnieć y, zwiastuny Assassina.
Sorry, jestem świeżo po tym filmie.
Tak, Wiesz, i zwiastun...
Oj, tego filmu, oj, tego filmu z tego.
Tak, z Fassbenderem, tak.
Mhm.
I on, one też, zwiastuny wyglądały całkiem spoko i zapowiadały, że ten film nie będzie zły. A wyszło to, co wyszło.
Ja jestem okropnie złym przykładem co do filmu Assassin's Creed, bo pomimo wszystkich wad tego filmu mi się <laughs> podobał. Jakby, nie wiem, ja jakoś mam słabość do Assassin's Creed.
Dla mnie on był nudny, on był dla mnie po prostu straszliwie nudny i, i to był jego problem.
Mógłby być o wiele lepszy, oczywiście, ale koniec końców nawet był taki, he, okej, w porządku. A tutaj widzę potencjał na coś lepszego. Miał, mam wrażenie, jakby Sony trochę przypilnowało swojej marki i ogólnie dało dobrych ludzi do stworzenia tego filmu. Tom, Tom Holland jest ogólnie na topie, więc jeśli można się kłócić, czy to dobrze, że mamy tutaj młodszego Nathana Drake'a, ale wydaje mi się, że dobrze, dlatego, że mamy Nathana Drake'a na przyszłość, a nie który, człowieka, który nam się zdziadzieje za trzy filmy, bo filmy powstają, no wiadomo, no, w grach to nie ma aż takiego znaczenia szczególnie, a w filmach ma.
To dobrze. Dokładnie. Jeżeli, jeżeli, jeżeli ten film się sprzeda i ta marka będzie mogła się pociągnąć, to będzie mogła się pociągnąć Tomem Hollandem. Nie trzeba go będzie recastować za parę filmów.
Poza tym Tom Holland jest, no wiesz, Sony. Więc to, Tom Holland jest pupilkiem Sony. <laughs> Zacznijmy od tego.
No, no nie czarujmy się w to w tych, chyba w tej chwili ich naj, jakby najmod, najmodniejszy, też tak powiem, najbardziej na topie aktor.
Dobre słowo, dobre słowo.
No.
Ale wiesz co? Jestem pozytywnie nastawiony do tej produkcji. Yy, nakręcony jest też nie aż tak źle. W sensie podobają mi się te kadry, które tutaj są. Nie mam nic co... Ech, ale to, to jest coś takiego, to jest taki trochę czysty styl Sony. Wiadomo, że dla Sony robią różne podstudia produkcyjne, ale jednak dużo produkcji, które wychodzi spod ich ręki, ma taki wspólny mianownik, taki troszkę nijakości wizualnej. To mi się podoba. Tutaj te scen, ta scena w powietrzu, jakiś, to ma jakiś... Tutaj czuję Uncharted w tym wszystkim. Jakby to nie jest ciężkie do zrobienia ten klimat, bo wystarczy się inspirować wszystkimi produkcjami, które istniały historycznie oraz grami, ale, ale w przypadku adaptacji gier nawet takie rzeczy potrafią czasami spieprzyć.
Powiem ci tak, mi się ten zwiastun średnio podoba, jakoś tak jestem średnio przekonana, ale bardzo czekam mimo wszystko na ten film i czuję, i czuję ten, tą zagadkę, czuję tą przygodę. To wszystko z tego zwiastunu czuję i zachęca mnie do tego, żebym na ten film czekała.
Ja mam wrażenie, że gdyby nie, Mar- nie Mark Wahlberg, to dziewięćdziesiąt procent osób by miało bardziej pozytywne podejście i na zasadzie zobaczyli Marka Wahlberga, o, takich filmów akcyjniakowych, takich...
Mm.
Mm, ale wiesz co, ja bym się nie przejmował tym specjalnie.
Ale jest Antonio.
Cała, cała reszta obsady mi się bardzo podoba. Tom Holland, Antonio Banderas. Tam jest ta typiarka, nie pamiętam teraz nazwiska, ta z Sabriny.
Właśnie tak, ta z Sabriny, właśnie też przed teraz mi to mignęło i chciałam się spytać, ej, czy to nie jest ta laska z Sabriny?
Tak, tak, dokładnie. Tam widać ją w którejś scenie.
No.
Liczę na dobrą zabawę w kinach. Zobaczymy, jak planowo wyjdzie ten film. O, Teraz widzicie na ekranie.
Nawet ma tą samą fryzurę.
E, aczkolwiek jak w tej końcowej scenie, jak Tom Holland grzebie w, jak, w jakiejś szafce, coś tam grzebie w kablach, <laughs> myślałem, że zaraz podejdzie do niego Happy i mu powie: <laughs> pan Stark cię woła. To prequel do Spidermana jest.
Ale no... E, znaczy w ogóle ta scena, jak rozmawia z tym typem e, z szkockim akte-, akcentem, jest taka bardzo Spidermanowa. Jakby tam wstawić Happy'ego, to można by było, wiesz.
Jestem, nie, ja nie wiem, co uważasz, Natalia, koniec końców.
Koniec końców ten zwiastun jest mało przekonujący, ale, ale sprawia to, co powinien sprawić, czyli czekam na ten film.
Mnie on nie zniechęcił, a to jest bardzo duży plus. Jestem pozytywnie nastawiony od teraz do tej produkcji. Mam nadzieję, że to jest początek jakby tych adaptacji gier Sony, które będą udane. Gier PlayStation, które będą udane i które Sony, przy, Sony to przypilnuje.
Tak. Ja myślę, że Sonic... Ja myślę, że Sonic już nam zrobił taki ładny wstęp do udanych adaptacji filmowych i mam nadzieję, że będzie takich więcej.
No, było tam w ostatnich latach kilka lepszych. Na pewno ten jakby trend idzie, jest wzrostowy, całe szczęście, a nie idziemy w dół cały czas. To jest bardzo pocieszające, jeśli chodzi o adaptację gier. Dajcie nam znać, co wy uważacie na temat tego zwiastuna w komentarzach, a jeśli nie w komentarzach, to
Zapraszamy na naszego Discorda i tam możecie podzielić się z nami swoją opinią. W, w ogóle wejdźcie w hype do hypometru.
tak, w, w, hypo, w, tak, w hypometrze już jest zwiastun, dawajcie nam znać szybko, ponieważ w poniedziałek będzie nowy odcinek i trzeba trochę narobić tych opinii waszych.
Tak. Uuu. A tam są ciekawe rzeczy w tym tygodniu.
Dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.
Pa!